A więc cześć siemanko, z tej strony Błażej, widzowie, witam was na filmie. Ale jakim filmie? Widzowie, pierwszym filmie z montażem, widzowie. Dzisiaj sobie zagramy taki challenge, że z dwóch pierwszych skrzynek, jak mi wydropią jakieś bronie, muszę nimi grać do końca gry, ale powiedzmy wydropi mi P M szary, to jak spotkam zielony, to mogę z-, tak, e, zrobić. Więc widzowie, y, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my lecimy do pierwszej rundy. A więc widzowie, lecimy sobie z pierwszą rundą, ale jestem bardzo wdzięczny Wojtkowi za to, że mi pomógł strasznie, no za to, że mi pomógł zacząć edytować te filmy. Ja będę te filmy montował, ale on mi powiedział co i jak, więc dziękuję Wojtkowi, pozdrowienia, y, dla niego. I widzowie, lecimy i challenge się skończy, jak wygram rundę, więc miejmy nadzieję, że tą rundę to wygram szybko, y, i mam nadzieję, że ten film wam się serio spodoba, ponieważ no myślę, że montaż zajmie mi więcej niż sam film będzie trwał, y, łącznie, więc no serio, jest mocno, jest mocno. Y, no a my sobie już lecimy. Witki i medy, takie, no wiecie, na przykład katana, do przemieszczania mogę ją, ale żeby bić już nie mogę, widzowie, umówmy się. Albo żeby wleci z dwóch pierwszych skrzynek, to mogę, ale no, no tak to się to nie zalicza, leczenie chodzi o bronie, pompa, karabin, P M, y, więc to są takie, które się zaliczają, więc serio miejmy nadzieję, że wydropią nam bardzo dobre bronie, ponieważ nastawiam się na to, że no będzie dobrze, miejmy nadzieję. I widzowie, jak widzę broń na ziemi, nie mogę jej zebrać z dwóch pierwszych skrzynek, żeby otworzyć. I ja bym sobie najbardziej, widzowie, celował w taki ten mityk takiej ala chesty, żeby wiecie, no jakąś dobrą rzadkość tego dropnąć, no ale zobaczymy. Ja bym się, widzowie, mógł dropnąć tego P M-a, e, z celownikiem, widzowie, wtedy bym se poleciał po mityka i, i tyle, no nie? Dobra, i tam jest jedna mityk taka ala skrzynka i tu, więc ja tutaj po nią lecę, albo że nie będzie. A, a widzicie, a już widzowie, chciałem normalnie lecieć tam otworzyć, ale nie, nie mogę. Nie ma jej, kurczę pieczone, kurczę pieczone. Dobra, lecę tam. Tutaj musi być już. A jak nie będzie, to muszę dwie normalne otworzyć. O kurde. Jest, dobra. Karabin! Gdzie jest typek? Tutaj jest. Dobra, dead, widzowie. Dobra, pierwszy kill za nami. Mamy bardzo dobry karabin, widzowie, więc no jestem z tego zadowolony. Na razie nie otwieram skrzy... <gasps> Nie mogę, nie mogę, przepraszam. Nie, nie, nie zalicza się, nie, nie, nie zagrałem jeszcze nią. Dobra, więc widzowie, idziemy teraz do góry, znaczy czas, czasem się tam mi ta skrzynka nie zrespiła. Ale z tego co ja widziałem, no to się, widzowie, nie zrespiła. I kurczę, no, no będzie ciężko.
Dobra, biorę to i to. To jest moja pierwsza skrzynka. I te mogę otworzyć, ale broni już z nich nie mogę. Albo że mi lepsza jakoś pompy lub karabinu wleci. Dobra, no to pijemy biga. I widzowie, na razie wszystko idzie dobrze, ale ja muszę, widzowie, no czasami się zapominam i już, już na początku filmu były momenty, gdzie już prawie wziąłem i użyłem. Otwieramy, ale nie bierzemy broni. Więc tak, tą też otworzymy, ale broni nie bierzemy raczej. No, spodziewałem się tego, widzowie. Ja bym, nie, w mityka też nie mogę wlecieć, albo że po maskę sobie polecę po prostu. No maska by się przydała do, do szybkiego rotate'u. Ale widzę, mamy mega dobry loot. Szczerze jestem mega zadowolony z tego lootu. I to nie jest ustawione, nagrywam ten film pierwszy raz, ponieważ wczoraj nauczyłem się montować, dzisiaj się nauczyłem montować tak naprawdę, wczoraj i dzisiaj. Yy, I zgrałem sobie piosenki, żeby ładna piosenka leciała w tle. I, i wszystko, wszystko jakby, no jest pod tego, no. Wszystko jest, nie będę nagrywał dwadzieścia filmów, aż będę miał dobry loot. Tylko ja tutaj nagrywam szczerze, żeby nie było, że gram dwudziestą rundę i mam taki loot. Szczerze widzowie, no ja sam się dziwię, że taki loot. Ja się bałem, że mi wydropi P M plus kurczę P M, albo jeszcze gorzej by mogło coś być, a jest serio, serio dobrze, więc no, no, podoba mi się to. O i tą pompę mogę sobie wziąć, ale po co mi jak mam taką samą, ale bo to jest ta sama pompa, tylko że inna rzadkość. Więc widzowie, zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, subika, żeby was chwilę nie ominęły, bo serio, lecimy po sześćdziesiąt teraz subów, choć pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt. Dobra, ja bym zaczął już bić, choć czy się opłaca po samą maskę. Szkoda w sumie, że mi P M nie wydropił. To jest typ czy bot? Leżeć! Dobra. Nie, boss. Shield bomba. Bosie, shielduj, shielduj. Nie, nie mam ammo. Dajcie mi ammo. No, no, do P M A oczywiście. Masz do P M A? Do karabinu? Daj mi do karabinu. Dziękować tobie, dziękować tobie, przyjacielu. No teraz ostatni raz ją biję i już mam shield bombę. Dobra. Tylko najgorzej, widzę, nie mogę wziąć P M A. Jo! Jak się wystraszyłem. Dobra, widzę, P M A nie mogę, widzowie, niestety wziąć, e, ale to się nic nie dzieje. Najważniejsze, że mogę wziąć rotate, ponieważ rotate się nam przyda. I medalion mogę wziąć, ponieważ no tak. Bo mówiłem, że rotate można brać. No niestety tego P M-ika nie mogę, bo nie wydropiłem go z pierwszej skrzynki, no i Tak, widzowie, i dziękuję oczywiście Wojtkowi bardzo też za podsunięcie pomysłu na pierwszy film, więc pozdrawiam go serdecznie. Jak widzowie, jak chcecie, to możecie mi dawać inspirację do następnych filmów, ponieważ to mi się przyda i tak. Bo no, inspiracje się przydadzą, choć ja też, widzowie, czasami biorę... Y, no ja się przyznam, no nie, że ja czasami coś tam biorę od większych twórców, często od Jacoba postaram się wziąć pomysły, bo serio, no widzowie, ja jeszcze jestem początkującym i ja tak szybko nie wymyślę, wiecie, wszystkiego naraz. Więc szczerze, widzowie, nie mogę się doczekać, aż będę to montować. Czemu mam tak mało daje? Co jest? On mi daje tak da z daleka tak dużo? To ten typ musi być, widzowie, dobry. Co tu się... Co? Ha, dobra, widzowie, no to nieźle. A więc lecimy z drugą rundą, widzowie, i zobaczymy na początku, jakie bronie mi wypadną. I potem wy się teleportujecie, jak będę bił albo ziomka, albo jak już będzie dobre miejsce, widzowie. I widzowie, też chciałem dodać, że to nie będzie jakiś profesjonalny montaż. Przypominam, że to jest mój pierwszy film zmontowany. Więc jeśli coś będzie nie okej, coś nie wytnę, jak będę mówił coś czy coś, to proszę się ze mnie nie śmiać, bo serio, no to jest mój pierwszy film, ja się staram y, tutaj zrobić jak najlepiej wszystko, żeby to ładnie wyglądało. No w sumie no, dla swojego kanału to wiadomo, że każdy robi najlepiej. No ale wiecie, no za pierwszym razem to każdemu się mogą zdarzyć błędy i ja mam nadzieję, że akurat ten film nie wyjdzie mi tak najgorzej. Na pewno będzie ciekawszy niż takie normalne filmy. Eee, I widzowie, to będzie na tyle i się nie kończę filmu, ale widzowie, jak tej rundy nie wygram, ani jeszcze następnej, to ja po prostu kończę film. <gasps> Czekajcie, z dwóch pierwszych skrzynek. To, to wziąłem tu z ziemi. Stąd. Stąd otworzyłem to i stąd otworzyłem to, dobra. Dobra, przepraszam, że zapomniałem o tym challenge'u, przepraszam. Dobra, więc już mamy, no lód znowu taki, wiecie. No, no, w sensie taki, wiecie, przedtem był dobry, ale teraz jest taki średni, ponieważ no... I katanę mogę brać do rotate'u, ale już do bicia nie. Lód średni, ponieważ pompa jest średnia. A więc widzowie, lecimy i wy, wy teraz zobaczcie perspektywę, jak będę się z kimś bił lub będę jakby... Albo będę się z kimś bił, albo jak będzie dobre miejsce, więc wyczekujcie. Mam fajta, mam fajta, widzowie. Zobaczymy, jak się ten fight potoczy. Nie mogę dednąć.
Dead, dobra widzowie. Więc, y, no widzimy się zaraz. Widzowie, zrobiłem idealnie cięcie, jak zabiłem tego typa, a nagle jakiś ziomek drugi od boku mnie zespamił, więc lecimy z nu-, grą numer trzy, widzowie. I jak ta gra nie wyjdzie, to ja po prostu kończę film, więc y, dla-, ja teraz wchodzę do następnej rundy dla was to sekunda, jak zobaczycie następną rundę, jak zbieram następne bronie. No więc dobra, lecimy widzowie e, z trzecią grą, tak jak teraz widzicie. Więc otwieramy dwie pierwsze skrzynki. Mamy dwóch typach, jak się wyłożę widzę na początku, to i tak kończę ten film, bo no jest już tutaj trochę, no nie, jak tu nie, dobra, są dwie skrzynki idealnie. Z pierwszej co mi wydropi? No i pewnie sami to samo dropi. Dobra, yy, nie mam pompy, <laughs> widzowie. Cała runda bez pompy teraz jest rozgrywana. Oj. Dobra, z tej gorszej broni go zabiję, bo no jak to jest jakiś bambol, to czemu by nie? No i teraz bym sobie wziął tą pompę, kurde, ale oczywiście. Yy, no i dobra, lecimy w tamtego typeczka, bo ja wiem, że on tam poleciał. Może mi się uda go zabić, może deadny, nie wiem, widzowie. Miejmy nadzieję, że ja go raczej zabiję. Czy raczej żeśmy go raczej my zabili, on mnie. Z tego co mówię, no to on chyba tu jest. Nie ma go tu? To gdzie ten przyjaciel nasz poleciał, co? Co widzowie, gdzie on poleciał? To nieźle. Tylko żebym ja sobie nie wymienił lutu, widzowie, przez przypadek. E, impulsy mogę. Oczywiście lepszą rzadkość br- broni też yy, mogę, więc yy, tak. A więc wlatujemy w klepę, no zobaczymy, czy nie włożę. Jak się włożę, to już szczerze, że tak jak mówiłem, trudno. Dobra, raczej się nie włożę, jak to tak, takie gracze tu będą. Tu raczej nie, ale czy tu jest jeszcze jeden? Chyba jest tam. No dobra, z tego P M się nie da, muszę z tego karabinu, bo, ta, bo tam to powiem widzowie, więc yy, zabiliś, zabiliśmy dwie osóbki i lecimy dalej, widzowie. Dobra, widzowie, mam typa, <laughs> miejmy nadzieję, że się znowu nie wyłożę. Bo kurde, no będzie już koniec filmiku, no. E, a, ale Boże, on nie chce we mnie wlatywać, widzowie, nie, no chyba chce. Chyba, oj, kolega chce, oj, ja cię kręcę. Znaczy, nie jest dobry. Chyba. O, ja przez przypadek emotkę już odblokowałem. Nie, on, on nie, on może być dobry. Widzowie, no stresuję się w niego wlecieć. Ale co?
Dobra, jest. A to jest po prostu taki bambolek. Dobra, widzowie, to jest bambolek, więc widzowie, widzimy się po cięciu. Dla mnie to jakieś parę minut, dla was to sekunda. Widzowie, teraz cały czas nagrywam, bo będzie zadyma, jest dwanaście osób, już trochę mniejszy zone, widzowie, więc y, no miejmy nadzieję, że od razu nie włożę, tylko zrobię tego wina, żeby nie było dla mnie jakichś, wiadomo, tutaj y, obrażeń, że o kurczę typ, że nie wygrałem rundy, a skończyłem film. Widzowie, serio, postaram się, już jak mam, to postaram się wygrać tę rundę. No ale jak... Dobra, dead. Na szczęście. I to jest ten moment, a, dobra, nieważne. Myślałem, że tu jest lepszy karabin. Nie. Nie, dobra, to jest napocony, widzowie, grać. No też od razu wyłożę. No nie, no jak on będzie grał z katany i pompy, to ja nie mam szans, widzowie. Dead, widzowie, let's go, widzowie. Tak jest. Dead, widzowie, let's go, widzowie. Widzowie, <laughs> ja nie mogę, nie wiem ile ja razy jeszcze powiem. Widzowie, bardzo dobrze tutaj wykierowaliśmy serio szansę pod wina, żeby nie było żadnych tutaj do mnie nieprzyjemności. I widzowie, jak coś źle powiedziałem w tym filmie lub nieładnie lub coś, to przepraszam, ale no ja zaczynam, zaczynam z tym montażem i może się to wszystko jeszcze kupy nie klei, tak jak ja to zamontowałem. Ale no serio, widzowie, miejmy nadzieję, że już w dalszej fazie mojego rozwoju YouTube'owego będzie lepiej. No od tego bota nic sobie nie weźmiemy, ale jest spoczko, widzowie. Yy, o, to jest moja furka, weźmiemy sobie ją. Idziemy dalej w typeczków. Albo typeczki w nas, widzowie. Miejmy nadzieję, że w sumie przeżyję do top pięć i potem wygram tą grę. Ale kto wie, kto wie jak to będzie. Nikt tego pewnie nie wie. No w sumie jak to nie wie. Ej, kiedyś się dało na ten most zjechać, no nie? A czekaj, od drugiej strony? Nie, no ale kiedyś się dało na sto procent. Jak ja pamiętam, jak ja potem se śmigałem, no, raczej. Coś się tam klepie. Yy, podejrzymy, podejrzymy, może zabijemy, nie wiem. Yy, tam się, no to ktoś na wyspie. Czy ja chcę lecieć w wyspę? No nie wiem, widzowie. No nie wiem. Yy, jest już dobre miejsce, dobrze killi, widzowie, ale czy ja chcę lecieć w wyspę właśnie też, kurczę, już po raz dziesiąty to mówię, nie wiem. No zobaczmy. Nie, mnie zostaw! Ja się nie chcę z tobą bić! Dobra, widzowie, uciekamy.
Dobra, to jest na hita. Dead! Dobra, dead w locie, widzowie, jeden. Następny tam jest. Dobra, lecimy w następny. Widzowie, mega dobrze idzie. Dobra, mogę grać. No nie wiem, nie mam szans dobrych, dużych. Ten typ ucieka. Widzę, przepraszam, się teraz nie odzywam, ale się stresuję. A ile tutaj kurna botów typów jest? Nie, ja dednę. O, ja dednę. Dobra, widzowie, ja uciekam, ja uciekam, ja mogę dednąć, widzowie. Przepraszam, się nie odzywałem, ale się tak zestresowałem, widzowie, wiedziałem, że włączyć nagrywanie, że będzie na okrągło zadyma. Zostawcie mnie. Dead następny typ, widzowie, nie, dobra, jeszcze jest szansa. Ja nie mogę, nie mam pompy, jak ja całą grę bez pompy, z samym P M-em, z samym karabinem wygram. Będzie szok dla mnie wielki, myślę, że dla was też, ale no zobaczymy, czy się uda, jeszcze, jeszcze nie wiadomo tutaj. E, szybko sobie niszczymy beczki, trzeba szybko do zona lecieć, żeby przeżyć, ponieważ zone pewnie już po duże bije, nie mam na H P leczenie, więc sobie lecimy. Ale serio, nie spodziewałem się, się, że tak długo wytrwam, że kile zrobię. No ale co ja chcę, jak nie masz pompy, ten karabin jest dobry w miarę. Więc, yy, no tak jak mówię, serio. I widzowie, przysięgam, że kurczę, jestem mega zadowolony, że mogę montować filmy, ponieważ pewnie dla was też to będzie lepiej to oglądać, ale tak jak, nie wiem, dobra, to już nic, bo się powtarzam. Tak jak mówiłem, <laughs> te filmy, nie- teraz ten film pierwszy na pewno nie będzie jakoś najlepiej zmontowany, ale na pewno lepiej z montażem niż bez. O, typ. Nice. Nie ma nigdzie następnych, na razie, na razie oczywiście. Bo ja po prostu ich nie widzę, ale czy są gdzieś? Na pewno gdzieś są. O kurde! Ja się podrapałem i...
Teleport! Jak najdalej stąd, bo ja w sercu mam go. Nie wiem, co ja widzę krawędzę. Wrzucamy sobie glutka, żeby tutaj przeżyć, widzowie. Serio, jestem zestresowany, ponieważ wina zrobić będzie fajnie. Dobra, niech on we mnie wleci, widzowie. Ja do niego z karabinu wyjdę, pewnie mnie zabije, bo to pewnie jakiś najgorszy gracz. A gdzie on jest? A, on przedtem zrobił wina, to. Chyba ja nie wiem, gdzie on jest. Uciekam stąd. Jestem przy zonie idealnie. <gasps> Ty, ajajaj, nie wiem, czy tak idealnie, ojojoj. Dobra, no to jest mój koniec, widzowie. No bardzo miło mi było nagrać ten film. Chyba to nie jest mój koniec? Czy ktoś mówił coś o końcu jakimś? Czy ktoś mówił coś o jakimś końcu, widzowie? Nie, na pewno nie ja, na pewno nie ja, widzowie. <laughs> Let's go. Udało mi się go zabić. Zostały mi dwie osoby, ze mną trzy. Widzowie, no ja nie wiem. Katany i tak nie mogę z- zabijać. A tu teraz typ na mnie jest. No to kurczę, nie za dobrze. No, gdybym mógł bić z katany, by było lepiej, ale są dwa medaliony, z czego jeden jest na mnie, drugi jest gdzieś tam, pewnie przy zonie. I co mam sobie teraz zrobić? Co mam zrobić? Bo serio jest szansa pod wina. Kurde, no nie wiem, nie wiem, widzę pierwszy film z montażem, ale nieźle mi idzie tutaj, więc no, no. Miejmy nadzieję, że wygram, żeby było pełnoprawnie, że wygrałem challenge. Ale jak, jak coś, to jest dobrze, dziesięć killi, trzecie miejsce, widzę, musi się przyznać, że ta runda była spoko, więc no. O, aż edytować się odłożyłem. I tak nie wiem, dobra, tu jest gdzieś typ, tak? Tu jest gdzieś. Ale nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Zaraz ono wywali, to pewnie się ka- Dobra, ja biorę katanę do rotate'u. Tam jest medalion, dobra. I muszę pamiętać, że z katany nie mogę bić, bo widzowie, jak zabiję kogoś z katany, powiedzmy na top dwa, to challenge po challenge'u po prostu. O! Patrzcie, jak medalionek wychyla. No serio, on z katany będzie grał. Na hita był, widzowie. Mega mało zostawiłem, widzowie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, subika. Ja kończę ten film. Pierwszy film z montażem. Więc dziękuję za oglądanie. Siemano, widzowie!